Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. W sortowni śmieci w Działdowie, w województwie warmińsko-mazurskim, doszło do makabrycznego odkrycia. Pracownicy obiektu przy ulicy Przemysłowej w czwartek po godzinie 15 znaleźli ciało noworodka ukryte w worku na odpady. Po zgłoszeniu znaleziska na miejsce natychmiast przybyli policjanci, którzy potwierdzili autentyczność informacji. Aspirant sztabowy Rafał Jackowski, rzecznik prasowy warmińsko-mazurskiej policji, poinformował, że na miejsce wezwano również medyków, prokuratora oraz technika kryminalistyki, którzy przystąpili do szczegółowego zabezpieczania miejsca zdarzenia i pierwszych czynności dochodzeniowych. Śledztwo, prowadzone pod nadzorem prokuratury rejonowej w Działdowie, skoncentruje się teraz na ustaleniu tożsamości matki dziecka, okolicznościach i czasie porodu, a także na tym, czy dziecko urodziło się żywe. Ciało noworodka zostanie przekazane do dalszych badań medyczno-prawnych. Jak na razie w sprawie nie doszło do żadnych zatrzymań. Zgłoszenie to wywołało głębokie poruszenie wśród lokalnej społeczności, a śledczy apelują o pomoc wszystkich, którzy mogą posiadać jakiekolwiek informacje mogące przyczynić się do wyjaśnienia tej tragicznej sprawy. Fundacja ECPU, działająca w internecie, znalazła się pod ostrzałem krytyki oraz nadzorem instytucji państwowych z powodu kontrowersji wokół publikowania wizerunków osób przez nich zatrzymywanych, co przyniosło różnorodne konsekwencje. Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej rozpoczęło działania nadzorcze nad fundacją, a Prokuratura Rejonowa w Gorlicach prowadzi śledztwo w sprawie nieprawidłowości w zarządzaniu jej finansami. Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej, odpowiedzialne za nadzorowanie organizacji pozarządowych w Polsce, wytknęło fundacji brak złożenia wymaganego sprawozdania merytorycznego za rok 2022. Sprawozdanie, które powinno zawierać dane o przychodach i kosztach, miało być złożone do końca roku kalendarzowego następującego po roku sprawozdawczym. Niezrealizowanie tego obowiązku skutkuje podjęciem przewidzianych prawem działań nadzorczych. Równocześnie Prokuratura Rejonowa w Gorlicach bada podejrzenie nieprawidłowego zarządzania środkami finansowymi przez fundację. Postępowanie, oparte na podejrzeniu przestępstwa, jeszcze się nie zakończyło, a działania śledcze są w toku. Dodatkowo fundacja napotkała trudności na platformie zbiórkowej Zrzutka, gdzie prowadziła zbiórkę pieniędzy. Po zebraniu ponad 100 tysięcy złotych zbiórka została najpierw zawieszona, a później całkowicie usunięta z serwisu.
Przerwanie zbiórki często wiąże się z naruszeniem regulaminu platformy lub pojawieniem się wątpliwości co do prawidłowości prowadzenia zbiórki. Te wydarzenia wpłynęły negatywnie na reputację fundacji, poddając ją skrupulatnej weryfikacji ze strony odpowiednich organów. W obliczu tych kontrowersji fundacja musi teraz zmierzyć się z poważnymi wyzwaniami prawnymi i finansowymi. Amerykańska Agencja do Spraw Cyberbezpieczeństwa i Bezpieczeństwa Infrastruktury ujawniła, że hakerzy wspierani przez rząd rosyjski wykorzystali dostęp do witryny Microsoftu do kradzieży korespondencji między urzędnikami a gigantem technologicznym. Informację tę przekazała agencja prasowa Reuters, podkreślając powagę incydentu. W wydanej 2 kwietnia dyrektywie agencja ostrzegła, że przestępcy wykorzystali dane uwierzytelniające przesyłane pocztą elektroniczną, by włamać się do systemów klientów Microsoftu, w tym do systemów należących do nieokreślonej liczby agencji rządowych USA. Konkretne nazwy agencji nie zostały ujawnione. Microsoft w odpowiedzi na incydent stwierdził, że współpracuje z klientami w celu zbadania sytuacji i łagodzenia jej skutków, co obejmuje również współpracę z agencją nad dyrektywą awaryjną. Dyrektywa ma na celu zapewnienie wytycznych rządowym agencjom w celu wzmocnienia ich cyberbezpieczeństwa. Ambasada Rosji w Waszyngtonie, mimo że w przeszłości zaprzeczała zaangażowaniu w kampanie hakerskie, nie odpowiedziała na prośby o komentarz w tej sprawie. Agencja zwróciła uwagę, że ataki mogły dotyczyć nie tylko agencji rządowych, ale również organizacji pozarządowych i innych podmiotów korzystających z usług Microsoftu, zachęcając wszystkie strony do bezpośredniego kontaktu z firmą w celu uzyskania dalszych informacji i wsparcia. Dodatkowo, w dniu oficjalnego przystąpienia Finlandii do NATO doszło do ataków hakerskich na strony internetowe parlamentu fińskiego oraz innych kluczowych instytucji w Helsinkach, co może być powiązane z rosyjskimi działaniami hakerskimi. Grupa hakerska przyznała się do tych ataków na platformie Telegram, tłumacząc swoje działania rusofobią fińskich władz. W wyniku złożonego śledztwa prowadzonego przez Prokuraturę Krajową, współpracującą z Centralnym Biurem Śledczym Policji oraz Strażą Graniczną, oskarżono 36 osób powiązanych z pseudokibicami jednego z krakowskich klubów piłkarskich. Członkowie tej zorganizowanej grupy przestępczej mieli na sumieniu łącznie 180 przestępstw, za które grozi im kara nawet do 20 lat pozbawienia wolności. Akcja śledcza rozpoczęła się na początku lutego bieżącego roku i była prowadzona pod nadzorem Prokuratury Okręgowej w Gdańsku.
Do tej pory prokurator złożył do sądu 5 aktów oskarżenia przeciwko 42 osobom, które miały działać w ramach zorganizowanej grupy mającej na celu popełnianie przestępstw, w tym pobić z użyciem niebezpiecznych narzędzi oraz przemytu i produkcji narkotyków. Śledztwo wykazało, że grupa działała od 2008 roku do lipca 2022 roku, skupiając się na przestępstwach przeciwko życiu i zdrowiu, mieniu oraz porządkowi publicznemu. Początkowo grupą kierowali bracia Z, a później włączyła się Magdalena K. Zorganizowane były międzynarodowe przemyty narkotyków, głównie marihuany i kokainy, z Hiszpanii do Polski, gdzie narkotyki były ukrywane w różnych przesyłkach, w tym w lodówkach i paletach z owocami. Łącznie przemycono ponad 5,5 tony marihuany o szacunkowej wartości 88 milionów złotych. Zyski z nielegalnej działalności były inwestowane w nieruchomości oraz spółki, co miało na celu legalizację uzyskanych dochodów. W toku śledztwa zabezpieczono majątek oskarżonych o wartości 10 milionów złotych. Sprawa ta ujawnia skomplikowaną sieć przestępczą, łączącą brutalne akty przemocy z zaawansowaną działalnością ekonomiczną, co stanowi poważne wyzwanie dla organów ścigania. Postępowanie nadal trwa, a prokuratorzy i policjanci kontynuują gromadzenie dowodów i przesłuchiwanie świadków. W Sztokholmie doszło do tragicznego incydentu, w którym 39-letni Polak został zastrzelony przed oczami swojego 12-letniego syna. Zdarzenie to miało miejsce w dzielnicy Skarholmen, kiedy mężczyzna zwrócił uwagę grupie młodzieży. Premier Szwecji, Ulf Kristersson, uczcił pamięć ofiary. Wypowiedzi ekspertów i publicystów wskazują na rosnący problem przemocy związany z działalnością młodzieżowych gangów w Szwecji, a także na niebezpieczeństwa związane z łatwym dostępem do broni palnej. Dziennikarze, w ramach prowokacji, umieścili w mediach społecznościowych ogłoszenie o płatnym zadaniu przewiezienia narkotyków, co natychmiast przyciągnęło zainteresowanie młodzieży, wskazując na gotowość do angażowania się w działalność przestępczą w zamian za uznanie w środowisku. Młodzi ludzie są również pod wpływem kultury rap oraz trendów modowych, co wpływa na ich zachowania. Zjawisko to jest obecne w dzielnicy Skarholmen, która stała się niebezpieczna pomimo obecności policji. Dzielnica ta jest areną wojny gangów narkotykowych, co zmusza młodych ludzi do wyboru stron w konflikcie. W odpowiedzi na rosnącą przestępczość rząd Szwecji wprowadził nowe przepisy umożliwiające policji przeprowadzanie przeszukiwań bez konkretnego podejrzenia oraz przyjęto pierwszą narodową strategię walki z zorganizowaną przestępczością.
Raport policji szwedzkiej wskazuje, że w kraju działa około 62 tysiące osób powiązanych z gangami, w tym 14 tysięcy aktywnych członków i 48 tysięcy wspierających. Raport wyodrębnia również 2000 kluczowych członków gangów, którzy pełnią strategiczne role w ich strukturach. Średnia wieku członków gangów to 28 lat, z czego ponad 1,5 tysiąca stanowią nieletni, a 4 tysiące to dzieci wspierające grupy przestępcze. W świetle tych wydarzeń oraz danych Szwecja stoi przed wyzwaniem powstrzymania przemocy i rekrutacji młodych ludzi do organizacji przestępczych, zabezpieczania nielegalnego dostępu do broni oraz eliminacji działalności gospodarczej związanej z przestępczością. W Zespole Szkół Powiatowych imienia majora Henryka Sucharskiego w Przasnyszu doszło do niepokojącego incydentu związanego z rozpyleniem nieznanego gazu, który spowodował ewakuację uczniów i personelu szkoły. Do zdarzenia, które miało miejsce przed południem, zgłoszono objawy zatrucia u 24 osób, w tym zawroty głowy, bóle brzucha i wymioty. Ewakuowano łącznie 340 osób, w tym 313 uczniów oraz 27 pracowników szkoły. Na miejscu interweniowało 16 pojazdów Straży Pożarnej wraz ze specjalistyczną grupą chemiczno-ekologiczną z Ciechanowa, które przeprowadziły szczegółowe badania chemiczne terenu szkoły. Młodsza aspirant Ilona Cichocka z Komendy Powiatowej Policji w Przasnyszu potwierdziła, że sytuacja była poważna, a uczniowie, którzy zasłabli, zostali natychmiast przewiezieni do szpitala. Strażacy szybko zorganizowali namiot, który służył jako punkt medyczny, gdzie udzielano pierwszej pomocy poszkodowanym oraz przeprowadzano selekcję stanu zdrowia uczniów. Około 100 dzieci zostało przetransportowanych do sprawdzonej pod kątem chemicznym sali gimnastycznej, gdzie były obserwowane przez około 30 minut przed otrzymaniem zgody na powrót do domów. Reporter Artur Węgrzynowicz poinformował, że działania zakończyły się późnym popołudniem. Kwalifikowaną pierwszą pomoc udzielono 40 osobom, z czego 15 zostało hospitalizowanych. Pomimo trzykrotnych badań przeprowadzonych przez grupę chemiczną, nie stwierdzono dalszego zagrożenia w szkole. Sprawa jest nadal przedmiotem czynności wyjaśniających prowadzonych przez miejscową policję, mających na celu ustalenie źródła gazu i okoliczności, w jakich doszło do jego uwolnienia. Funkcjonariusze Wydziału Prewencji i Patrolowego z Komendy Miejskiej Policji we Wrocławiu zatrzymali 24-letniego mężczyznę podejrzanego o przestępczość narkotykową. Informacja o potencjalnym posiadaniu przez niego znacznych ilości narkotyków naprowadziła policjantów na mieszkanie zlokalizowane na osiedlu Tarnogaj.
Po przeszukaniu lokalu i przynależnych do niego pomieszczeń piwniczych, funkcjonariusze odkryli kokainę i marihuanę, z której można było przygotować ponad 1200 handlowych porcji tych środków odurzających. Dodatkowo na miejscu znaleziono wagę elektroniczną, która mogła być wykorzystywana do dokładnego porcjowania substancji, a także wiatrówkę i gotówkę. Znalezisko to zostało zabezpieczone przez policję jako dowód w sprawie. Zatrzymany mężczyzna został przewieziony do aresztu śledczego, gdzie oczekuje na dalsze decyzje sądu. Zgodnie z polskim prawem, za posiadanie narkotyków grozi mu kara pozbawienia wolności do 3 lat, natomiast w przypadku stwierdzenia posiadania znacznych ich ilości, sankcja może wzrosnąć do 10 lat pozbawienia wolności. W Dąbrowie Górniczej na chodniku przed szpitalem, w którym działa Polsko-Amerykańska Klinika Serca, znaleziono nieprzytomnego młodego mężczyznę. Przechodnie, którzy zauważyli leżącego mężczyznę, próbowali nawiązać z nim kontakt, a następnie jedna z osób udała się po pomoc do kliniki. Została tam poinformowana, że w takich sytuacjach należy wezwać pogotowie. Karetka przybyła na miejsce po 25 minutach i przetransportowała mężczyznę na SOR, który znajduje się w pobliżu. Po badaniach okazało się, że mężczyzna był nietrzeźwy, więc został odesłany do domu. To wydarzenie wywołało zdumienie i niezadowolenie wśród mieszkańców. Jedna z osób wyraziła swoje oburzenie w rozmowie z Faktem, kwestionując, dlaczego nieprzytomny mężczyzna nie otrzymał pomocy bezpośrednio przy szpitalu, co mogłoby zwiększyć szanse na szybką interwencję, a karetka mogła być potrzebna gdzie indziej. Natalia Lanc, przedstawicielka biura prasowego Polsko-Amerykańskich Klinik Serca, wyjaśniła sytuację, tłumacząc, że w czasie zdarzenia na oddziale miały miejsce dwa pilne przypadki medyczne, w tym reanimacja jednego z pacjentów. Kobieta, która zgłosiła się do kliniki, prosiła o pomoc dla mężczyzny, który doznał ataku padaczki. Z uwagi na te krytyczne sytuacje na oddziale, lekarze nie mogli opuścić kliniki, aby udzielić pomocy na zewnątrz. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.